Hej, tu Enni z kanału Kombinuję z papierami. Witam Was serdecznie w pierwszym filmiku na moim kanale. Wybaczcie za ewentualnie niedociągnięcia, ale dopiero uczę się nagrywać. To są moje pierwsze filmy, ale chciałam dołączyć do YouTube'owego świata skrapowego i dzielić się z Wami tym, co stworzyłam. No i żeby nie przedłużać, pokażę Wam na początek przepiśnik, który ostatnio zrobiłam na prezent dla przyszłej szwagierki, bo sama prosiła, żeby zamiast prezentu taki jej zrobić, bo oglądała mój, spodobał się jej, więc zabrałam się do skrapowania i zaczęłam tworzyć. I na początek pokażę Wam kolekcję, z której skorzystałam. I ratowałam się tymi papierami z Marianne oraz tymi z Actiona kwiatowymi, ponieważ no, wyszedł ten przepiśnik tak spontanicznie i stwierdziłam, że skoro nie mam takich kupionych pod to specjalnie, to już nie będę szukała po sklepach, tylko użyję takich neutralnych, które pasują do wielu prac. Wiecie, zygzaki, kropki, kwiatuszki. I myślę, że całkiem fajnie wyszło. I jeszcze korzystałam sobie z jednej strony z tego bloku Vintage. To była taka jedna strona, którą nie wiedziałam, do czego użyję, jak ją zobaczyłam. Bo to są takie właśnie, taka, taki arkusz z poplamionym jakby yy, plamą po kubku kawy. I tak zastanawiałam się, do czego właśnie by móc to użyć. I jak tak usłyszałam przepiśnik, to od razu pomyślałam, że tutaj będzie to idealnie pasowało do kategorii kawy, napoje, koktajle. Zresztą zaraz zobaczycie w środku, jak to wygląda. No i tak, na okładce mamy babeczkę na takiej serwecie. Ja używam takiego wykrojnika, taki fajny z babeczką właśnie. A serwetę mam z tego. Ostatnio sobie właśnie ją zakupiłam i jestem bardzo z niej zadowolona. Przepiękna jest. A te serduszka robiłam dziurkaczem brzegowym. Napisy mam zwykłe z Biedronki. I szkoda, że nie było ich więcej, bo zakupiłabym sobie na pewno parę sztuk. Bo naprawdę są ładne, takie wypukłe właśnie. Z tego kajeta. Bardzo mi się one podobają.
Kwiatuszki, wypychanki, które w środku będą się przewijały przez cały przepiśnik. To są też takie fajne wypychanki z Actiona. Kokardki ze sklepiku u Gosi, takie właśnie też styl vintage. No i narożniki, żeby zabezpieczyć boki przepiśnika. No i przejdźmy do środka. Napis sobie drukowałam na drukarce razem z tym, a te takie przeszycia mam z tego, z tego całego zestawu. Taki mam właśnie zestaw wykrojników z przeszyciami. Bardzo lubię z niego korzystać, bo taką fajną właśnie tutaj robię rameczkę. No i to są te wypychanki oraz naklejki z takiego też bloczku fajnego z naklejkami, też z Actiona. I tu mam na taśmach dystansowych kieszonkę. W niej mam maty, którym tak idealnie przypasował ten rogaliczek, ten croissant, tutaj owoce. I tu można sobie zapisać szybki przepis, czy jakieś takie skróty, yy, takie kuchenne A B C, jakieś gramaturę, ile co gram ma. Zwykła właśnie mata biała, taka i ozdobna. Te sztućce mi tutaj też fajnie przypasowały, ten obrazeczek. I w środku mamy po dwadzieścia kartek. Staram się, żeby nie był za gruby ani za cienki ten y, przepiśnik. Dalej mamy dania i zupy. Special for you. Tak z miłością się gotuje dla kogoś, więc też tak serduszka pomyślałam, że fajnie tu pasują. Kolejne torty, ciasta i ciasteczka. I tam taką fajną też naklejeczkę z tortem. Taką właśnie wypukłą też z babeczkami. I już ostatnia to są sałatki, grill oraz przekąski. Tu chciałam, żeby było tak kolorowo. To już jest na takie inne przepisy pozostałe. Znowu dwadzieścia kartek. I na końcu mamy, ta już jest niepodklejona na taśmach. To jest taka zwykła w kratę, w kratkę y, strona. I taka druga właśnie z koszem piknikowym. Bardzo ładna. A z tyłu jest mój nick, bo na razie logo dopiero co sobie stworzyłam, już w kolejnych pracach będzie, ale tu jeszcze go nie miałam, więc tylko wkleiłam sobie mój nick. O, tak się prezentuje cały tył przepiśnika.
Mam nadzieję, że spodoba się osobie, która go dostanie. Koniecznie piszcie mi w komentarzach, co o nim sądzicie. Jest to tak naprawdę mój drugi przepiśnik, jaki robiłam. No pierwszy tylko dla siebie. Ja w ogóle miałam bardzo długą przerwę w, w skrapowaniu, ale myślę, że o tym jeszcze, jeszcze opowiem. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam do subskrypcji. Byłoby mi bardzo miło, no bo na początku wiadomo, każdemu jest się ciężko rozwinąć, także bardzo się cieszę, jeżeli mnie zasubskrybujecie. Postaram się w miarę często, jak tylko mogę, coś tam wrzucać. No teraz się rok szkolny zacznie, więc też będzie ciężko, ale, ale będę się starała zaglądać, coś, coś Wam tutaj pokazać od czasu do czasu. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie. Pa, pa!